Cześć, witamy Was na swojej kolejnej recenzji. Tym razem nie przywitałem Was chmurką, bo chcę najpierw Wam pokazać, co będziemy recenzować, bo nie jest to tylko recenzja tytoniu, a mianowicie jest to również recenzja produktu, którym jest yy, Shot, Starbuzz Shot albo to go bowl, różnie to nazywają, i jest to taka kapsułka, jest tak zap- ładnie zapakowana w kartonik. I w sumie to jest super sprawa, jeżeli ktoś pali poza domem, nie musi się paćkać w tytoniu, dlatego że jest od razu to gotowe, przygotowane do palenia. I tak to wygląda zapakowane. Tutaj mam jeszcze cybuch yy, Maja Głęboki. Tak on wygląda. Użyję go właśnie do palenia tego, dlatego że na Vortexa po prostu nie będzie to pasowało. I zaraz Wam pokażę dlaczego. Otóż dlatego, że jak to rozpakujemy, to jest taka kapsułka i jak widać w Vortexa tego byśmy nie wsadzili. On ma tutaj od spodu dziurki zrobione, ma filtr węglowy i na górze jest folia. Tą folię można sobie tak rozłożyć. Pokażę Wam od razu, jak to przygotować. Rozkładamy folię. Jest fajnie poskładana. I tutaj jest troszeczkę on wyciek. Jest logo Starbuzza, jest to taka zawleczka, zabezpieczenie. I zakładamy to na cybuch, wkładamy po prostu. Zawijamy folię na brzegi. Tro-, trochę tutaj się muszę postarać, żeby to prosto było, bo perfekcyjnie nie pa-, nie pasuje do cybucha, żeby było w miarę równo. No tak powinno być mniej więcej dobrze. Jak widać, jest dość sporo folii, ładnie nam się zawinął na cybuch. I ściągamy zawleczkę tą. O cholera. No jednak to nie jest super rozwiązanie, bo zrobiło się dziura. <laughs> Czyli będę musiał dać jeszcze jedną warstwę folii. Pokombinujemy i wrócimy z rozpalonym. Trzeba byłoby go jeszcze przemieszać, potrząsając. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uznałem, że nie ma co kombinować yy, z drugą folią, więc zrobimy autopsję tej kapsułki. Zobaczymy, jak to wygląda w środku.
Zaraz wyrwiemy tą folię. Po zerwaniu folii, jak widać, mamy tytoń. Jest go dosyć sporo. Ja zaraz coś znajdę, żeby ten tytoń położyć. Wezmę tutaj, mam pokrywkę od puszki Starbuzza od innego smaku. Zaraz go wywalimy. I zobaczymy, co znajdziemy pod spodem. Powinien być filtr węglowy. Zaraz zobaczymy, jak on wygląda. Nie pożałowali tytoniu. Dobra, usunęliśmy tytoń. Jak widać, jest go sporo. Spokrojony jak każdy Starbuzz. Wilgotny, pachnie. Jeszcze tutaj mamy trochę. O, to zaoszczędzimy. Będzie z tego ze dwa nabicia nawet na Vortexa solidne. I tutaj mamy taką blaszkę z dziurkami. Zaraz czymś muszę to podważyć. Nie ten. Gdzie jest jeszcze jakiś nóż? Dobra. Podważamy to. Ale się postarali z tym filtrem. O ja pierdzielę. Jak widzicie, jest tutaj parę takich granulek. Jest to na dole, także są, to, to w sumie taki pic na wodę ten filtr węglowy mi się wydaje. No i po takiej folijce mamy dolną folię. No i ta taka miseczka. W sumie nam zostaje tutaj, to oberwę. Tą folię. I mamy taką miseczkę. I to wszystko by było. No i mam rozpracowany to go bowl. Rozwaliliśmy. W sumie nie chciałem tego robić, ale że ta folia się porwała, to w sumie ma macie przekrój tego, jak wygląda, bo normalnie byłoby szkoda trochę, bo jest to dosyć droga zabawka. No nic, w takim razie nabijemy to w Vortexa i zrobimy recenzję Blue Mista. Wracamy po ponownej przerwie. No i witamy na trzeciej części recenzji, już bez niespodzianek. Nie wiem, pokazałem chyba krój, pokażę go jeszcze raz. Jak wiecie, yy, palimy Blue Mista. Setup na Vortexie miało być yy, na szocie, ale się popsuł. No i w sumie o nim co tu jeszcze mogę powiedzieć właśnie. No, trafił się jakiś felerny, zalał się i nie nadawał się do użycia w takiej postaci, jak powinien. Mam jeszcze jednego o innym smaku. Zobaczymy, czy będzie ta sama historia, czy nie będzie problemów. Setup zrobiliśmy standardowy na Vortexie. Dwie warstwy folii i były trzy Cocobrico, jeden nam się rozpadł, są troszeczkę już wypalone, ale jeszcze dają radę. No i w sumie coś powiemy zaraz o dymie i o smaku. Już nam się rozpalił, w sumie chmury są jak w większości Starbuzzów, czyli dość, dość dobre. I w sumie Blue Mistem wiele osób się zachwycało, że to jest nie wiadomo jakie och i ach. Jak kiedyś go paliłem, był mydlany, nie smakował mi. To jest nasze drugie podejście, moje drugie podejście. Rafał chyba wcześniej nie palił, nie paliłeś Blue Mista.
Nie.
No i w sumie co, zostawia nam chłodek taki mentolowy, tego mista właśnie w gardle. No i czuć jakąś taką jagodę jest, ja wiem, może nie jest taka mydlana, ale on jest bardzo słabo intensywny. Kiedyś mi się wydaje, że był intensywniejszy.
No.
No nie jest w sumie to mój smak. Ja w sumie za jagodą to tak średnio. <laughs> Z Fantasy było dość fajna jagoda. Yy, niebieska bryza Blue tego Elementsa też jakoś mi specjalnie nie podeszła. Także to nie jest typ moich smaków, aczkolwiek być może znajdzie swoich miłośników. Pokaż jeszcze, zobaczymy, co tam z tego się da wyciągnąć. Jest wyczuwalna może ta nutka jakiejś jagody borówki amerykańskiej właściwie. Nie jest to jakieś nie wiadomo co, mi on specjalnie nie smakuje. Jak ktoś lubi jagodę, lubi mentol, być może mu przypadnie do gustu, ale nie jest to mój smak, a poza tym, jeżeli byłby bardziej intensywny, bardziej by chłodził i bardziej wyczuwalna byłaby ta borówka, on byłby wtedy lepszy. No nie chce mi się nawet o nim za dużo gadać w sumie, nie wiem, coś jeszcze chcesz dodać?
Ja chcę powiedzieć, że wiesz, ja bardzo chciałem spróbować ten i mi nie przypada tak bardzo. Mało intensywny.
No bo jest w sumie ba- kilka bardzo dobrych y, recenzji na YouTubie, ale nie mój smak, dla Rafała też specjalnie nie przypadł do gustu. Dymi fajnie, smak jakiś jest, jest wyczuwalny, lekki chłodek w gardle. Na upały nam, nas za bardzo nie schłodzi nawet. Można by powiedzieć, że jest lekko mulący. Słodki. Na ustach też zostawia taki jagodowy posmak. No nie wiem, jakoś by wypadało go ocenić. Ja mu daję jakieś sześć i pół w skali do dziesięciu.
A ja dam siedem. No, ja dam siedem. Nie wiem.
No i dobra, to by było na tyle, się poskleja wszystkie części, to i tak wyjdzie długa recenzja, nie ma co więcej przedłużać. No i w sumie byłoby na tyle. Na razie, cześć.